Witam wszystkich. Chciałem nagrać krótki poradnik, jak używać moich tras częściówek do zbudowania swojej trasy. Jak ją podejrzeć na mapie, jak zainstalować w aplikacji mobilnej czy nawigacji rowerowej. Na początku wybieramy diagram tras i z niego wybieramy, jakie odcinki nas interesują. Dla przykładu chcemy jechać z Lisowa do Lublińca. Jest to film Jazda na rowerze, diagram tras. Podglądamy na filmie, jak wyglądają poszczególne odcinki, następnie pobieramy ślady GPX spod każdego z filmów. Wczytujemy je do aplikacji przeglądarkowej BRouter Web, dokonujemy podglądu i analizy tras. Materiały o BRouter Web to są dwa filmy instruktażowe na kanale BRouter Web, aplikacja mapowa do planowania tras rowerowych oraz BRouter.de, przeglądarka map. Przerzucamy pobrane ślady GPX na urządzenie mobilne, uruchamiamy nawigację i to wszystko.